Tato, cyfrowy Polsat się zmienił.
Tutaj też.
Tak, marka Cyfrowy Polsat zmienia się w Polsat Box. Od teraz nowy wymiar. Bajek,
Wodny patrol gotowy do akcji.
sportu, filmów i seriali. Twoje ulubione kanały oglądaj tak, jak lubisz.
Od teraz marka Cyfrowy Polsat zmienia się w Polsat Box. Oglądaj jak ci wygodnie, bo teraz ty rządzisz. Polsat Box. Wybierz swoje wszystko.
Carrefour, dyskoteka już trwa. W Carrefour, kto kupuje, ten ma. Impreza, promocji i niskich cen. Ty masz górę oszczędności.
Co tydzień nowa promocja.
Dyskoteka, promocje są w Carrefourze.
W tym tygodniu kup jeden, a drugi weź za grosz. Kup miód Huzar za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a drugi weź za grosz. I praliny Milka za dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, a drugie weź za grosz. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Ostry ból gardła zagraża Twoim planom? Od razu sięgnij po Tantum Verde Forte. Lek Tantum Verde Forte działa na cztery sposoby. Gasi stan zapalny, usuwa ból, odkaża i miejscowo znieczula. Tantum Verde Forte. Na ostry ból gardła dla dorosłych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Tantum Verde. Życie jest lepsze bez bólu gardła.
Superbohaterowie.
W Wetrze każdy może jechać dokąd chce, do filmów, seriali, bajek i to na jednym bilecie.
Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Bez, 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 bez. H dwa owoc. Woda i sok. Bez, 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 bez.
Tymbark H dwa Owoc. Bez dodatku cukru, bez porównania.
Odwiedź proszę dzisiaj
myszkę oraz misia.
Bawmy się.
Czemu nie?
Co tam u was dzieci? Jak tam wam?
Leci!